W 1625 roku holenderski biznesmen dotarł do dzisiejszego Manhattanu i podobno kupił wyspę od mieszkających tam tubylców za równowartość zaledwie 24 dolarów amerykańskich. Założył tam kolonię Nieuw Nederland ze stolicą Nieuw Amsterdam. Miasto to następnie wpadło w ręce Brytyjczyków, a później Amerykanów pod nazwą Nowy Jork, a w kolejnych stuleciach miało stać się prawdopodobnie najważniejszym miastem na świecie. Ale czy holenderski zakup był naprawdę największą okazją w historii i jak Nowy Amsterdam ostatecznie stał się Nowym Jorkiem? Po tym, jak znaczna część Ameryki Środkowej i Południowej została podzielona między Hiszpanów i Portugalczyków w XVI wieku, oczy innych głównych europejskich mocarstw zwróciły się na kontynent północnoamerykański na początku XVII wieku. Henry Hudson, poszukujący legendarnego przejścia północno-zachodniego do Azji w 1609 roku, jako pierwszy wylądował w Zatoce Nowojorskiej. Żeglował w imieniu holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej, szukając możliwości ekonomicznych dla powstającej Holandii. W ten sposób powrócił do Europy z bardzo dobrymi wiadomościami, ponieważ obszar ten stanowił idealny punkt wyjścia do kolonizacji, zwłaszcza ze względu na obfitość futer. Nawiasem mówiąc, rzeka Hudson, która wpada do Atlantyku między Manhattanem a Staten Island, została później nazwana na cześć Henry'ego Hudsona. Dlatego też w kolejnych latach wysłano na ten obszar więcej odkrywców i założono holenderską kompanię zachodnioindyjską z misją kolonizacji Zatoki Nowojorskiej. Ze względu na swoje strategiczne położenie, wyspa zwana przez tubylców Mannahatta, co oznacza wyspę wielu wzgórz, stała się punktem początkowym osady. W 1625 roku holenderski biznesmen Peter Minuit przybył do Nowego Świata i w imieniu rządu miał oficjalnie wykupić ziemię od tubylców i działać jako pierwszy gubernator New Netherland. Legenda głosi, że w zamian za oficjalne prawa własności przekazał lokalnemu plemieniu drobiazgi o wartości 60 guldenów. W późniejszych przekazach historycznych wartość ta została przeliczona na 24 dolary amerykańskie. Historycy spierają się jednak o prawdziwą wartość, gdyż przelicznik ten najprawdopodobniej pochodzi z XIX-wiecznej tradycji. Bardzo trudno jest przeliczyć kwotę 60 guldenów na dzisiejsze standardy, dlatego wciąż nie jest jasne, jak tania była wyspa. Tak więc Holendrzy ostatecznie założyli miasto Nowy Amsterdam na południowym krańcu wyspy Manhattan. Miasto to rozwijało się w kolejnych latach i ostatecznie stało się stolicą kolonii New Netherland, która obejmowała w przybliżeniu obszar dzisiejszego Nowego Jorku. Ponadto inne osady zostały założone w częściach Long Island, Connecticut i New Jersey. Kolonia prosperowała zwłaszcza dzięki handlowi futrami i tytoniem, co przyciągnęło również uwagę innych potęg kolonialnych do jej wielkiego potencjału. Brytyjczycy byli bardzo zainteresowani strategicznie położonym miastem Nowy Amsterdam, dlatego latem 1664 roku wysłali 4 brytyjskie fregaty na Manhattan i ostrzelali holenderski fort. Holendrzy byli źle przygotowani, a fort był słabo ufortyfikowany, dlatego też Brytyjczycy odnieśli szybkie zwycięstwo.
W późniejszym traktacie pokojowym Brytyjczycy chcieli zabezpieczyć wyłączne prawa własności do całego obszaru, ale Holendrzy uznali to tylko na krótko, dlatego też wybuchła kolejna wojna między dwoma mocarstwami. W późniejszym traktacie pokojowym Holendrzy byli skłonni sprzedać swoją kolonię. Nie chcieli jednak rekompensaty finansowej, ale innej kolonii w zamian. Jeszcze ważniejszy niż handel futrami wydawał się handel przyprawami, dlatego zwrócili uwagę na maleńką wyspę Run New Guinea. Należała ona do Moluków i wydawała się być dobrym strategicznym punktem wyjścia dla handlu przyprawami, więc umowa została zaakceptowana przez obie strony. Dziś oczywiście umowa ta wydaje się dość dziwaczna, ale oczywiście Holendrzy nie mogli sobie wyobrazić niesamowitego znaczenia, jakie pewnego dnia osiągnie ich dawna kolonia. Nowy Amsterdam oficjalnie należał teraz do Imperium Brytyjskiego, które ostatecznie przemianowało miasto na Nowy Jork. Ale co by się stało, gdyby Holendrzy nie sprzedali wtedy miasta? Czy istniałyby kanały i czy dziś wszyscy jeździliby tam na rowerach? Napisz to w komentarzach. W każdym razie, niektóre rzeczy pozostały z holenderskich rządów do dziś. Ikoniczne miejsca, takie jak Brooklyn, pierwotnie Breukelen, Broadway, The Breedweg, a nawet Wall Street, która została założona jako Wall Street, zawdzięczają swoje nazwy Holendrom.